Mamy następne branie. Siedzi? Siedzi. Czekaj, ja przejdę.
Wow.
Duży?
A.
Gdzie on jest?
Szczupak albo coś.
Szczupak?
Nie wiem. Ale coś tak bardzo mocno bierze.
Ty, coś dużego to jest, no.
To walleye.
Ale duży, ale duży wolejsko.
Walleye! Oh my god!
Ale piękny wolej, Dawidowski.
Keeper! Keeper!
Na pewno jest keeper, ale co, wypuścimy go i tak, nie?
Nie, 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 keeper!
Co?
Keeper! Zobacz, jaki duży!
No ale to co, będziesz go jadł? Ja go nie będę jadł. Ty go będziesz jadł?
A, ale mama, Patryk, a wujek John?
Mama też przecież nie będzie jadła. Ale piękny.
Let's keep it!
Nie.
Tak, look at that big one!
To jest big one, będziesz miał na tym, na kamerze nagrane, jakiego złapałeś piernika dużego. Ale duży, ile on może mieć? Chodź. Połóż wędkę, ty będziesz kamerował, ja go odepnę, okej? Masz tutaj, kameruj. Ale jest piękny, chłopie. No nie, no tutaj takiego dużego chyba jeszcze nikt nie złapał wolaja.
Tam to jest bardzo duże.
Bardzo duży. No, zostaw, zostaw go. Dawaj, ty go złowiłeś?
Ile ma?
Czekaj, no ile on ma? Zobaczę do kamery.
Oh my gosh.
eighteen, eighteen, eighteen and a half.
eighteen.
Wow, dawaj go. Pokaż, pokaż tutaj. No, mój synek takie ryby łapie, a ja już jest sześć zero, a ja jeszcze nie złapałem ani jednej ryby. Dawaj, wypuść go do wody.
No.
Przejdź na drugą stronę, przejdź na drugą stronę. Czekaj, tobie tak samo zrobię. Przejdź na drugą stronę. No, trzymaj go ładnie, tylko mocno go trzymaj. Po, pokaż się. Jak tu jakoś się zrobiło zdjęcie, tylko nie wiem jak. Tutaj chyba jest zdjęcie. No to żeś go pięknie pozdrowił. No to mówiłem, żebyś go trzymał.
Ale
Dobra, wypuść go do wody szybciej już.
tak, should I ask them if they want it?
Nie, wypuść go do wody. Oni niech sobie złapią swoją rybę.
I don't
Wypuść go, no w następnym roku go złapiesz, będzie miał dwadzieścia cali. Poszedł. Super. Gdzie jest?
Tutaj.
No, odpłynął? Odpłynął, nie?
Tak, to tam poszedł.
O, o, poszedł. Super. Dawaj piątkę. Pięknie.
One like eighteen inch. What?
eighteen inch walleye, super.